Moduł promocji koszykowych jest dostępny w sklepach od wersji 2.24. Konfigurację reguł promocji koszykowych można odnaleźć w zakładce Promocja, a następnie Promocje koszykowe. Pozwalają one tworzyć zaawansowane kampanie promocyjne uwzględniające aktualny stan koszyka. Ceny towarów w sklepie są w pierwszej kolejności modyfikowane przez reguły cennika, następnie promocje produktowe i po dodaniu do koszyka przez promocje koszykowe. Domyślnie w nowej wersji sklepu są trzy podstawowe promocje, które zapewniają wsteczną kompatybilność z dotychczas stosowanymi rozwiązaniami. Są to Standard Delivery and Payment Price, która ustawia standardowe koszty dostawy oraz płatności. Old Coupons Policy, reguła zapewnia działanie standardowej polityki kuponowej. Free Delivery and Payment pozwala, tak jak w poprzednich wersjach sklepu, na darmową dostawę i płatność po przekroczeniu określonej wartości zamówienia. Promocje realizowane są w kolejności widocznej na liście. Kolejność można zmieniać przyciskiem Ustaw kolejność. Uwzględniane są tylko aktywne promocje, podobnie jak w przypadku reguł cennika oraz promocji produktowych. Rekomendujemy pozostawić te trzy podstawowe promocje włączone. Po kliknięciu w przycisk Dodaj możemy utworzyć nową regułę. Podstawową konfigurację pokażemy na przykładzie reguły promocji New Promotion Rule. Po wpisaniu symbolu promocji możemy dodać kryteria klientów, towarów i widoków. Szerzej zostało to omówione w pierwszej części webinarium przy okazji prezentacji reguł cennikowych. Możemy także podać dwa dodatkowe parametry dotyczące cen towarów. Pierwszy ustala, czy obliczenia cen będą przeprowadzane w cenach brutto. Drugi określa walutę, jakiej użyjemy do obliczeń. Można także pozostawić ustawienia domyślne, pobierane z konfiguracji. Przy okazji dodawania kryterium towarów decydujemy, czy promocja będzie stosowana na wszystkie produkty, zestawy czy pojedyncze produkty i komponenty. Możemy też określić czas trwania promocji w podobny sposób jak dla promocji produktowych. Podobnie także działa wskaźnik aktywności. Szerzej zostało to omówione w drugiej części webinarium. Największą nowością tej promocji jest możliwość dodania warunków koszyka, które muszą być spełnione, aby promocja została aktywowana. Domyślnie w regule przyjmuje się brak warunków koszyka. Po dodaniu wszystkich kryteriów i warunków, jakie muszą być spełnione w koszyku, możemy zdefiniować kalkulator przeliczający ceny, który działa w taki sam sposób jak w pozostałych rodzajach promocji. Dodanie nowego kalkulatora jest w porównaniu z dotychczasowymi promocjami zdecydowanie prostsze i szybsze. Nie licząc testów, jest możliwe dodanie go w ramach zadania serwisowego. W przypadku potrzeby dodania dedykowanego kalkulatora prosimy o kontakt. Omówmy teraz sposób konfigurowania warunków promocji.
Aby dodać nowy warunek, klikamy w przycisk Dodaj warunek. Każdemu kolejnemu warunkowi zostaje nadany numer porządkowy. Po usunięciu jednego z dodanych warunków i zapisaniu reguły numeracja przelicza się, dzięki czemu nie powstają luki w numeracji. Niezależnie od aktywności całej reguły możemy ustawić aktywność poszczególnych warunków. Jako warunki koszyka możemy ustawić wartość całego koszyka, która jest obliczona w wartościach brutto lub netto, ilość towarów w koszyku, wartość zamówienia, czyli koszyk wraz z kosztami płatności i dostawy, także w wartościach brutto lub netto, sposób płatności bądź też sposób dostawy. Możemy przefiltrować zawartość koszyka i sumować ilości tylko towarów wybranych za pomocą dodatkowych kryteriów. Interfejs jest taki sam, jak w przypadku pozostałych kryteriów towarów. W przypadku dodania drugiego i kolejnych warunków koszyka mamy do wyboru dwa operatory logiczne łączące poszczególne warunki koszyka. Lub, czyli alternatywa. Jeżeli jest kilka warunków połączonych lub, to wystarczy, że jeden z nich zostanie spełniony, aby promocja zadziałała. I, czyli koniunkcja. Jeżeli jest kilka warunków połączonych i, to wszystkie z nich muszą zostać spełnione, aby promocja zadziałała. Warunków koszyka może być więcej niż dwa i mogą być połączone różnymi operatorami. Co ważne, warunki logiczne sprawdzane są po kolei, od pierwszego na liście z uwzględnieniem aktywności oraz operatorów logicznych. Oznacza to, że priorytet alternatywy oraz koniunkcji są równoważne. Nie ma zatem stosowanej w matematyce kolejności wykonywania działań, jak w wypadku mnożenia i dodawania. Na przykład mamy cztery warunki połączone operatorami. Warunek pierwszy lub warunek drugi i warunek trzeci lub warunek czwarty. Mechanizm promocji koszykowej sprawdza po kolei, czy spełniony jest warunek pierwszy lub łącznie warunek drugi i trzeci lub warunek czwarty. W przypadku, gdy spełniony jest tylko warunek drugi lub tylko warunek trzeci, promocja nie zostanie uruchomiona. Konfigurując regułę promocji koszykowych, można zdefiniować kryteria towarów będących w koszyku zarówno w kryteriach ogólnych, kryteriach koszyka, ale także w samym kalkulatorze i trzeba zwrócić uwagę, żeby nie wykluczały się wzajemnie. Zarówno reguły, jak i wyliczone ceny spełniające określone kryteria są keszowane.
Omówmy teraz przykłady zastosowania reguł w sklepie. Dodając regułę promocji koszykowej New Promotion Rule, zdefiniowaliśmy następujące kryteria. Klient zalogowany, zarejestrowany jako firma i nie wyrażający zgody na newsletter. Ustawienia liczenia według kwot brutto oraz waluta są pobierane z konfiguracji sklepu. Brane są pod uwagę do dalszych obliczeń towary z kategorii drzewa liściaste. Kryterium działa na wszystkie produkty.
Promocja jest aktywna przez cały styczeń od godziny 8 do 16, od poniedziałku do piątku. Sklep musi działać w widoku domyślnym. New Promotion Rule łączy się z następnymi promocjami. Wartość koszyka musi się mieścić w przedziale cen od 50 do 100 zł, ale algorytm sumuje tylko towary jednego producenta, firmy Borowik. W koszyku może się znajdować maksymalnie 5 dowolnych towarów. Wartość całego zamówienia może być dowolna. Dozwolona w pierwszym warunku jest tylko płatność przelewem, natomiast nie ma ograniczeń w przypadku sposobu dostawy. W drugim warunku kryteria towarów pozostają te same. Jedyna różnica to dozwolona tylko płatność przy odbiorze w przypadku odbioru osobistego. Oba warunki są połączone operatorem lub, więc wystarczy spełnienie jednego z nich, aby cena została przeliczona przez kalkulator. Wybraliśmy kalkulator rabatujący całą kwotę zamówienia o 90 zł, ograniczony dodatkowo minimalną ceną za towar. Po zapisaniu reguły jest ona widoczna na końcu listy. Działająca reguła obniży wartość koszyka spełniającego kryteria. Przetestujmy to.
Klient testowy best.net spełnia kryteria klienta. W chwili nagrywania tego webinarium kryterium daty, godziny i dnia tygodnia jest spełnione, więc promocja jest aktywna. Towar jesion spełnia kryteria towaru, zarówno ogólne, jak i kryteria w warunku, więc po dodaniu go do koszyka promocja zostaje aktywowana i cena towaru obniżona do wartości minimalnej. Żołądź nie ma wpływu na rabat koszyka, ponieważ nie spełnia warunku producenta. Cena pozostaje obniżona. Podobnie olsza, jednak dodając 3 dodatkowe sztuki, koszyk przekracza kryterium ilości towarów i promocja wyłącza się. Do dalszych testów usuwamy dodatkowe sztuki. Buk spełnia kryteria producenta i przez to zwiększa wartość koszyka powyżej kryterium i promocja wyłącza się. Usuwamy więc ten towar do dalszych testów. Wybierając różne sposoby dostawy i płatności, widzimy, że promocja koszykowa staje się aktywna w przypadku spełnienia warunków. Po wybraniu optymalnej zawartości koszyka i sposobów dostawy i płatności składamy zamówienie. Omówione funkcje nie wyczerpują jeszcze tematu reguł promocji koszykowych. Zapraszamy do zapoznania się z dokumentacją użytkownika w wiki. W przypadku potrzeby zastosowania indywidualnych rozwiązań prosimy o kontakt z Project Managerem lub z naszym biurem obsługi klienta.